Moim i Państwa gościem jest dzisiaj pani profesor Celina Olszak, rektor Uniwersytetu Ekonomicznego w Katowicach. Pani profesor, Katowice miastem nauki i to wszyscy wiemy, tylko pytanie, czy naprawdę wszyscy wiemy. Były takie badania, Państwo je prowadziliście na zlecenie Katowickiego Urzędu Miejskiego, dotyczące rozpoznawalności wśród mieszkańców tego faktu. I co z tych badań wynikło?
Tak, rzeczywiście w dwa tysiące dwudziestym drugim roku przeprowadziliśmy badania. Zostały one sfinansowane przez Urząd Miasta Katowice, przez pana prezydenta Marcina Krupę. Celem badań przede wszystkim było zbadanie potrzeb i preferencji mieszkańców, ale także i przedsiębiorców odnośnie tytułu, uzyskanego tytułu przez Katowice. Przede wszystkim co wyszło z badań, że niewielka część mieszkańców w ogóle wie o takim tytule, a więc tu już jest jak gdyby okazja, aby promować tą, te, tę informację wśród mieszkańców. Ale dodatkowo dowiedzi-, pytaliśmy mieszkańców, w co zaangażowaliby się przy okazji obchodów Europejskiego Miasta Nauki. I tutaj badania, no powiedziałabym, może nas nie zaskoczyły, ale zmotywowały do podjęcia pracy, bo przede wszystkim są zainteresowani bardzo różnymi konkursami o charakterze ekonomicznym, a więc padały takie hasła jak nauka dla najmłodszych, półkolonie ekonomiczne, ekonomia dla seniora. Zainteresowani są udziałem w różnych grach ekonomicznych komputerowych. Chętnie by odwiedzili Uniwersytet Ekonomiczny, ale także te różne wydarzenia widzieliby, aby, chcieliby, aby odbywały się nie tylko w murach uczelni, ale wręcz w terenie, w przestrzeni. Wskazywali tutaj chociażby rynek, Dolinę Trzech Stawów, Giszowiec, Nikiszowiec, a więc chcą, aby z tą ekonomią wyjść poza mury uczelni. Pytaliśmy także mm, przedsiębiorców o ich preferencje. I tu też powiedziałabym, ta otwartość, zaangażowanie się w te obchody z ich strony jest bardzo duża, pod warunkiem, że przy okazji dowiedzą się, na przykład poszerzą swoją wiedzę menedżerską, dowiedzą się, jak może lepiej, jakie są modele ekonometryczne czy ekonomiczne, jak lepiej inwestować, jak zarządzać budżetem firmy. A więc wiele jak gdyby ciekawych badań. Te badania absolutnie chcemy wykorzystać, bo w tej chwili jesteśmy na etapie projektowania roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Uniwersytet Ekonomiczny no, wpisuje się absolutnie w te obchody.
I właśnie na bazie tych preferencji, tych oczekiwań mieszkańców miasta, ale nie tylko miasta i regionu, projektujemy konkretne przedsięwzięcia.
Czyli można powiedzieć tak, że mieszkańcy chcieliby być beneficjentami tego roku nauki i chcieliby czynnie się w niego zaangażować, tylko po pierwsze trzeba ich o tym fakcie poinformować, skutecznie poinformować.
To prawda, bo tak jak powiedziałam, z badań wynika, że nad połowa mieszkańców nie, nie słyszała o, o tym tytule, więc tak jak dzisiaj podczas tej debaty mówiłam, przede wszystkim trzeba wszystko zrobić, aby promować, promować ten tytuł i w regionie, ale także i, i w Polsce, i w Europie, bo ta promocja jest nam potrzebna, żeby uzyskać inne korzyści, korzyści ekonomiczne, korzyści inwestycyjne, bo to jest okazja do przyciągnięcia inwestorów, aby tutaj zainwestowali w technologię, w know-how. Siłą rzeczy wtedy rozwinie się rynek pracy. No, marzy się, aby po prostu ten Śląsk przyciągał przede wszystkim młodych ludzi, aby tutaj znaleźli doskonałe miejsce do pracy, dobrze także zarabiali i żeby nie wyjeżdżali do innych regionów czy, czy, czy w ogóle poza granice Polski.
Czyli to w zasadzie jest też szansa na takie twarde korzyści dla biznesu, dla rynku pracy.
Myślę, że tak. Powinniśmy także mówić i, i myśleć o tych, o tych twardych, absolutnie twardych korzyściach właśnie inwestycyjnych, ekonomicznych, chociaż te miękkie, kapitał intelektualny, to wzrost świadomości, wiedzy wśród mieszkańców na temat roli nauki, tak, że ona, nauka jest także dzisiaj no, przemysłem, poprzez który można osiągać przewagę konkurencyjną i transformować się. I chyba o to chodzi.
Myślę, że nie sposób się z tym nie zgodzić i na tym zakończę naszą rozmowę. Dziękuję bardzo.